W walentynki dwa tysiące dwudziestego piątego roku na ekranach kin pojawiła się czwarta część kultowej komedii, która swój początek miała w dwa tysiące pierwszym roku. Bridget Jones, Szalejąc za facetem. Czy ta kontynuacja trzyma poziom? Ama za mikrofonem i zapraszam na recenzję. Wcześniejsze części serii oglądałam i bardzo mi się podobały, dlatego też, gdy w internecie pojawiły się pierwsze informacje o powrocie Bridget Jones, a później zwiastun samego filmu, byłam bardzo ciekawa, jak ten film będzie wyglądać. Bridget Jones miała prowadzić spokojne i szczęśliwe życie. Jednak jej mąż Mark traci życie podczas misji humanitarnej. Kobieta zostaje więc wdową, która musi poradzić sobie z wychowaniem dwójki dzieci. Może liczyć jednak na pomoc swoich przyjaciół. Zostaje namówiona do powrotu do pracy. Ta z początku niechętna postanawia jednak to zrobić, a nawet zaczyna korzystać z Tindera. Nie wiedziałam, czego się spodziewać. Znane są przypadki, gdy filmy, które dostały kontynuację po bardzo długim czasie, nie trzymały za bardzo poziomu, który został wyznaczony przez pierwszą część. Zastanawiałam się, jak reżyser odnajdzie się w realiach dzisiejszych czasów i jak będzie wyglądało pisanie samego w sobie dziennika w erze smartfonów i innych nowych technologii, których wcześniej jeszcze nie było. Trzeba jednak przyznać, że zostało to pokazane w ciekawy sposób. Bridget jawi nam się jako osoba, która nie za bardzo ogarnia nowoczesne sprzęty. Fakt, korzysta z wideorozmów, jednak nadal w jej kuchni możemy znaleźć walające się tradycyjne gazety i kartki papieru z jej notatkami. Poza tym sama bohaterka nadal jest tą samą osobą, która już jako wdowa próbuje zapanować nad dwójką dzieci i ułożyć sobie życie jako niestety samotna już matka. Mam wrażenie, że ludzie odpowiedzialni za stronę techniczną filmu bardzo dobrze podeszli do swojego zadania. Wszystkie kadry są szczegółowe, a lokacje jasne. Nawet pomieszczenie, w którym dzieci schowały się przed deszczem, nie jest miejscem rodem z horroru. Co do aktorstwa, to Renée Zellweger musiała po raz kolejny wcielić się w rolę jedynej w swoim rodzaju Bridget Jones i moim zdaniem wykonała to zadanie celująco. Znowu stworzyła postać kapitalną, która potrafiła rozbawić nas tak samo jak w poprzednich odsłonach serii. Odnoszę wrażenie, że żadna inna aktorka nie potrafiłaby odegrać tej roli w równie dobry sposób, przez co wydaje mi się, że ta właśnie Renée jest niezastąpiona w tej roli. Kiedy trzeba, jest niezdarna, kiedy trzeba, była rozczulająca.
Moim zdaniem najwięksi fani serii będą z tego występu bardzo zadowoleni. To samo można powiedzieć o Hugh Grancie grającym Daniela Cleavera. Grant nadal potrafi stworzyć naprawdę świetną postać, co spowodowało, że nie czułam spadku jakości w porównaniu z poprzednimi odsłonami, w których grał. Znowu był tym samym amantem, który nadal nie potrafi poradzić sobie z życiem uczuciowym. Bardzo dobre były również role Scotta Wallikera oraz Roxstera MacDuffa. Pierwszy był nauczycielem w szkole, w której uczyły się dzieci Bridget, a drugi mężczyzną, który pomógł jej i jej dzieciom zejść z drzewa w parku. Obaj panowie walczyli też o serce głównej bohaterki. Oglądało mi się ich bardzo przyjemnie. Sceny z nimi nie były nudne i nie powodowały u mnie chęci jak najszybszego powrotu do wątku samej pani Jones. Szczerze mówiąc, to mając w pamięci wcześniejsze części serii, myślałam, że będzie to kolejna pełnoprawna komedia z podążaniem za miłością głównej bohaterki w tle. Ten film jest jednak bardzo dojrzały. Świetnie pokazuje problemy, z jakimi musi zmierzyć się wdowa i w bardzo życiowy sposób daje nam do zrozumienia, że każdy, mimo kłód rzucanych pod nogi, zasługuje na szczęście. Produkcja ma bardziej fabularny klimat, luźno zahaczający nawet o dramat. Dla osób, które czytały książki i lub dorastały w czasach pierwszych ekranizacji, będzie to moim zdaniem historia kompletna. Co prawda nie tak śmieszna jak wcześniejsze, jednak bardziej realistyczna, nieco powściągliwa i dająca do myślenia na tematy życiowe. Podsumowując, jestem bardzo zadowolona, że zdecydowałam się na obejrzenie czwartej części Bridget Jones. Kontynuacja nadal trzyma poziom i moim zdaniem jest warta polecenia wszystkim, którzy jeszcze wahają się, czy iść na nią do kina. A wy oglądaliście nowy film o Bridget Jones? Jak się wam podobał? Napiszcie w komentarzu. Ja standardowo zapraszam Was do obejrzenia innych moich filmów, a jeśli ten Wam się spodobał, dajcie łapkę w górę, zostawcie suba. Ja się z Wami żegnam, trzymajcie się cieplutko, pa!
All sing your high line with the roller coaster of life. It's time to all choose your timeline on the roller coaster of life.